Ciekawe jak nas teraz rzuci, ale wtedy było nie najgorzej.
No. Wow, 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 wow.
Ale nie, nie dajmy się zwieść, Rusz tylko czeka, aż wyjedziemy pierwsi.
<laughs> No tak.
Pamiętaj, że jeszcze jesteś stokowym K W osiemdziesiąt pięć, czyli masz zwykłe działo zwykłego K W.
A no tak. Tylko że mapa taka, nie podoba mi się ta mapa. Ale powiem ci, że jest...
Czy już masz gąsienicę w K W?
Nie, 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 nie. A już mogłem kupić po tej walce, po tej ostatniej. Kuźwa mać.
No widzisz? Dobra, ale i tak byś nie kupił działa.
Się obudziłem z ręką w nocniku. No i dobra.
No w miasteczko, nie? W Twin Peaks.
Ruszać się! Chcecie żyć wiecznie?
A ty tutaj teraz tym średnim to ty będziesz spotował, czy co będziesz robił?
Znaczy tak, no tak będę chował się, strzelał za węgła. Kiedy na, na ciebie będzie ciążyć obstrzał, ja będę ci pomagał.
A.
Nie, no wiesz, no. Jakoś będę jakoś świrował pawiana. O, o, chuje są już. To ile chuj?
Ja nie widzę nikogo. A, tam.
W ogóle nikt nie poszedł ten.
Na kapa.
Wiesz co, poczekaj, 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 nie pędźmy tak, bo to zobacz. Nie ma co kapować, bo oni przyjdą i będą cię dekapować, wiesz.
Nie, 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 nie. No. Oba arta jaka głupia.
Patrz, ja.
Szalona arta.
Dobrze, że jedzie tu Leopard. O, patrz, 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 mamy K osiemdziesiąt pięć.
No, no. Tylko że jest tak ustawiony.
On jest za murem, wal, wal w ten mur.
O!
A i side scrapuj, side scrapuj. Wiesz o co chodzi?
Patrz, yy, ja się... Znaczy on się ode mnie odbił, a ja go przybiłem. Aha.
Wal go, wal go, bo on się we mnie teraz wali.
Oni już nie mają art, bardzo dobrze. Ich arta okazała się bez mózga.
Popadanie. Patrz, jedzie suka.
Ktoś tu jedzie.
Ale szybko.
Ależ no, bez kitu nie trafiłem w gnoja.
A tu teraz zrobili takie coś, że nie można.
Dostałeś? Ty dostałeś, tak?
Tak, od niego. Lepę taką. Kurwa. Nie wiem co robić.
Eee, nie. Niestety nie.
Z tyłu nas, z tyłu nas Hellcat.
Co? A, no bez kitu. Stratę.
Walnąłem na ślepo w niego.
Tak, tylko ja się odwrócę. Dupą muszę się schować. A on ogólnie, on atakuje arty.
<laughs> Czekaj.
Idę obronić arty.
Dobra.
O ile zdążę.
To jest jakiś, on ma czterdzieści cztery procent wygranych, to powinien być słaby.
Skurwy syn, twardy chuj. Mm. Jest. Rozwaliłem kawusa. Pomagam ci, jadę do ciebie.
Ja pierdolę.
Gąsę, wiesz. Unieszkodliwić jego właśnie, wiesz, jego... Jego ja, jedynym pancerzem jest spierdalanie.
To musiał poczuć.
Bardzo dobrze, pięknie, płoń, skarbie, płoń.
Podpaliliśmy go! Wykończyliśmy go.
No, masz szczęście.
Buja. A to ty go tak trafiłeś, że go podpaliłeś?
Nie, to ty go rozwaliłeś, zobacz, że masz ten killa.
Tak? Znaczy nie, bo ja go dokończyłem, ale myślałem, że podpaliłeś go ty. Bo ty też w niego strzelałeś, nie?
Ty go podpaliłeś. To znaczy, ja go nie trafiłem. Ja go strzeliłem, kiedy on już wybuchł.
A.
No ja ten Cromwell.
O Jezus, to jest jak zabranie dziecku bułki, no. czternaście do ośmiu. A widzę ranny wojenne.
No, ja mam rany.
Będzie strup. No i dobra.
A ja jeszcze nie mam najlepszego silnika. Człowieku, jak ja będę miał ten najlepszy diesel, to będę śmigał.
Oj tak. Zostałem brutal, jestem brutalem znowu.
Ty brutalu.
A, e, i teraz ty. A ty masz jakieś inne szóstki poza tym swoim tym?
Mówię ci, jakie mam szóstki. T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć średni. Sherman Jumbo taki średni, taki półśredni, półciężki bym nawet powiedział, ale jest zakwalifikowany jako średni.
Mhm.
M cztery A trzy E osiem Sherman taki Firefly, ale to jest ten taki fair. Cromwell też średni, czyli mam tyle mam od cholery.
To to od cholery.
A i jeszcze Panzer, Panzer sześć. Jadget Panzer cztery.
E? To masz w czym wybierać. Ty, a słuchaj, ja teraz powinienem bardziej yy, pójść w gąskę niż yy, w wieżę, co nie? Bo...
No bo nie, nie, załodu, nie, za, nie zamontujesz yy, wieży bez gąski.
Właśnie. Wieży. No, no właśnie, właśnie, właśnie.
Zawsze gąska. Zawsze od, jak masz wolne doświadczenie, to zawsze je trzeba odkładać na gąskę.
No. Dobra. A starą gąskę sprzedaję.
Po to się odkłada.
Dobra, już mam to lepszą gąskę, jeszcze została mi tylko wieża i już lecę w działa. <clears throat> yy...
A ja jeszcze zobaczę coś u ciebie.
No.
A, zapomniałem jednej rzeczy kupić, czekaj.
Czekaj. Co?
A nie, mam, mam. Nie, bo bałem się, że...
Ty masz ten, ty masz ten już, ty masz ten dobry silnik, czy nie? Jeszcze nie.
Silnik to ja mam najlepszy, ten, ten wiesz, ten V dwadzieścia jeden S.
V dwa Z I S.
No.
I masz już K W sto dwadzieścia dwa zawieszenie.
Mm, tak.
Dobra. I teraz będziesz zbierać na wieżę.
I mam radio najlepsze.
Tak?
Co? Jeszcze raz.
Teraz będziesz zbierał na wieżę.
Tak, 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 bo radio mam najlepsze i teraz zbieram na wieżę, a potem idę w, w, w ten, w armatę sto dwadzieścia dwa. A potem odblokowuję I S A.
No i no. Chociaż teraz trochę tą... Trochę te działo tak znerfili, ale i tak to jest jednak tyle obrażeń, to jednak jest. Trzeba się przyzwyczaić do tego działa. Dobra. Yy, gatow, tak? Ja daję gatow.
O, i git. <laughs>
Tak to była ruska piechota, karabiny brać do rąk. Patrz ile togów, ile mięsa.
No.
Pam, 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 param, pam, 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 pam.
I powiem ci, że <clears throat> oni mają sporo żółtych, yy, a druga połowa to jest pomarańczowi pomieszani z czerwonymi. I jeden zielony tylko.
Teraz tak, trzeba uważać na... Trzeba uważać na...
Ja tam się starał jakoś tu pojechać.
No jak chcesz, jak chcesz. Właśnie nie wiem, czy z tobą pojechać, czy pojechać w takie inne miejsce po lewo, po prawo.
Nie, to jedź, jedź jak chcesz, jedź jak chcesz, żeby nie było tak, że wiesz, że...
Zobaczymy jak...
Te, ty...
Dobra, to ja pojadę tam, a jak będziesz... Jak bardzo będziesz potrzebował pomocy, to krzycz.
No i...
Ale generalnie trzymaj się z togusiami.
A ktoś jedzie tu ze mną z ciężkich?
No zobacz, toguś.
Ten tok drugi. Fury.
We, weź naciśnij, żeby z tobą...
Fury.
K W jeden S z tobą jedzie.
A co tu się naciska?
No te naciskasz i za mną.
A. Nie, ale tu już mam ekipę.
No właśnie tutaj nie ma i dlatego się trochę wkurzam.
O, już jeden ten. Jedna arta zginęła.
O. <clears throat> Przykre.
U nas są togi.
A, no, no, no. To znaczy, że my pewnie rozwalimy ich yy, zaplecze, a oni nasze.
Tak.
Tak nierówno się rozłożyły ciężary. Mis.
Rzućcie żary na Jezusa. A!
Eee, nic nie widzę. Jak oni mnie zabiją.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Ło, ale on do mnie strzela. Na to się nie pisałem.
To jest wojna!
O nie, Hellcat mi umarł. A no tak, bo tam są jeszcze dwie arty. Muszę się schować. Ło! Ło, ała. Uciekam.
Ja też.
Ała. Jak ja się cieszę, że mam taki twardy pancerz.
Weźcie tam raszujcie, bo u nas nie ma praktycznie...
Ale ja nie mogę tak zbytnio raszować, powiem ci, bo ze mną to jest tylko tok dwójka. I, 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 i tyle.
Rozumiem.
A jeszcze mnie tu postrzelali, postrzelali.
Kurwa, rozpierdolili mnie. Dam dupy. Widzisz go?
Yy, no jest za murem. <clears throat> Chcę jakoś strategicznie podejść. O, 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 o.
Tutaj, tutaj. Ale weź się trochę przybliż, no.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Tam się z tyłu.
Ła, ła, ła. Kto mnie? Nie, ja nie mogę tam, bo... Jezu, ja to chyba...
Z prawa i z lewej.
Kierowca dostał.
No i ten...
Czołg zniszczony.
No i ten. Nie no, dziewięć dwa to ewidentnie, to jest nie szło. <clears throat>
Nie, to by było do wygrania, tylko niepotrzebnie zginąłem.